Mieszkańcy Europy na nocnym niebie mogą dostrzec gołym okiem około trzech tysięcy gwiazd. Przy wykorzystaniu na przykład lornetki liczba dostrzegalnych obiektów znacząco wzrasta. Początkowo przyrządy do obserwacji nieba były niewielkich rozmiarów, lecz szybko zrozumiano, że im większe zastosujemy lustro, tym więcej fotonów uda się zebrać, a tym samym dalej zajrzymy w kosmos. Ponadto duże lustro minimalizuje również efekt dyfrakcji i zwiększa w ten sposób ostrość oraz zdolność rozdzielczą obrazu. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się największym teleskopom optycznym, które znajdują się na Ziemi. Przed rozpoczęciem filmu zachęcam do zostawienia łapki w górze pod tym filmem oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych odcinków. Słowem wstępu. Średnica teleskopowych zwierciadeł znacznie wzrosła w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat, choć jaka by nie była, to zawsze będzie za mała. Istnieje jednak limit, niezwykle trudno byłoby wyszlifować i wypolerować zwierciadło o średnicy znacznie większej niż osiem metrów. Dlatego jednym z rozwiązań są zwierciadła segmentowe. Składają się one z odrębnych, często heksagonalnych segmentów, które razem tworzą jedną ogromną, zbierającą światło powierzchnię. Pierwszym teleskopem, a właściwie siecią teleskopów, o której będziemy dzisiaj mówić, jest instrument zwany bardzo dużym teleskopem. Zlokalizowany w obserwatorium Paranal na wzgórzu Cerro Paranal, dwa tysiące sześćset trzydzieści pięć metrów nad poziomem morza, na pustyni Atacama w północnej części Chile. Jest to flagowy przyrząd optyczny europejskiej astronomii naziemnej, składający się z czterech samodzielnych teleskopów głównych o lustrach głównych po osiemset dwadzieścia centymetrów średnicy oraz czterech ruchomych stu osiemdziesięciocentymetrowych teleskopów pomocniczych. Ośmiometrowe zwierciadło ma grubość siedemnaście i siedem dziesiątych centymetra i masę dwudziestu trzech i pół tony. Cała sieć może pracować wspólnie, tworząc wtedy gigantyczny interferometr, pozwalając na dostrzeżenie szczegółów do dwudziestu pięciu razy lepiej niż przy wykorzystaniu pojedynczego teleskopu. Promień świetlny całej sieci jest złączony przy pomocy złożonego systemu zwierciadeł w podziemnych tunelach, w których droga pokonana przez światło musi być utrzymana z dokładnością nie gorszą niż jedna tysięczna milimetra na sto metrów. Przy tej skali precyzji sieć teleskopów może rekonstruować obrazy o zdolności rozdzielczej milisekund łuku, co odpowiada rozróżnieniu świateł dwóch reflektorów samochodu będącego na Księżycu. Możliwe są również obserwacje przy użyciu indywidualnego teleskopu. Wówczas teleskop osiemset dwudziestocentymetrowy pozwala na obserwację bardzo słabych obiektów niebieskich, na przykład trzydzieści magnitudo, których obraz można otrzymać w ciągu jednogodzinnej obserwacji. Odpowiada to dostrzeżeniu obiektów, które są cztery miliardy razy słabsze od widocznych gołym okiem.
Drugim teleskopem, któremu się dzisiaj przyjrzymy, będzie Wielki Teleskop Południowoafrykański. Teleskop wchodzi w skład międzynarodowego konsorcjum, którego częścią jest również Polska. Dzięki temu Polska dysponuje dziesięcioma procentami czasu obserwacyjnego Wielkiego Teleskopu Południowoafrykańskiego. Teleskop SALT znajduje się na terenie South African Astronomical Observatory, położonego na płaskowyżu Karoo, około trzysta siedemdziesiąt kilometrów na północ od Cape Town. Obserwatorium znajduje się na wysokości tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu dziewięciu metrów nad poziomem morza. Główne lustro teleskopu ma kształt sferyczny i składa się z mozaiki dziewięćdziesięciu jeden sześciokątnych segmentów o boku stu dwudziestu centymetrów. Powierzchnia skupiająca odpowiada pojedynczemu kolistemu lustru o średnicy około dziesięć i pół metra. W trakcie obserwacji teleskop pozostaje nieruchomy, a obraz nieba przesuwającego się nad lustrem głównym jest śledzony przez ruchomy tracker znajdujący się na powierzchni ogniskowej. Teleskop posiada tylko jeden stopień swobody, obracając się azymutalnie przy stałej odległości zenitalnej wynoszącej trzydzieści siedem stopni. Współczesna astronomia zaczęła się tak naprawdę w Afryce Południowej. Najpierw powstało obserwatorium w Kapsztadzie, a później w Johannesburgu. Z południowej półkuli widać około sześćdziesiąt procent gwiazd widocznych z kuli ziemskiej, a to dlatego, że pod tym kątem spoglądamy bardziej w kierunku środka naszej galaktyki, Drogi Mlecznej. Kolejnym teleskopem będzie Wielki Teleskop Kanaryjski. Teleskop znajduje się w obserwatorium Roque de los Muchachos w regionie Wysp Kanaryjskich na wysokości dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Jego zwierciadło główne ma średnicę dziesięć i cztery dziesiąte metra. Jest to największy pojedynczy teleskop na świecie. Teleskop waży czterysta ton, z czego samo lustro główne ma masę siedemnastu ton. Zwierciadło główne zbudowane jest z trzydziestu sześciu segmentów, każde o masie czterystu pięćdziesięciu kilogramów i grubości tylko ośmiu centymetrów. Dokładność kształtu wykonania segmentów wynosi piętnaście nanometrów. Teleskop pracuje w zakresie światła widzialnego oraz podczerwieni. Zróbmy teraz zwrot ku malowniczym Hawajom i przyjrzyjmy się teleskopom Kecka. Obserwatorium znajduje się na Mauna Kea na wysokości cztery tysiące sto czterdzieści pięć metrów nad poziomem morza i składa się z dwóch teleskopów, z których każdy wyposażony jest w zwierciadła segmentowe o średnicy dziesięciu metrów, na które składa się po trzydzieści sześć heksagonalnych elementów. Położenie oraz wygięcie poszczególnych segmentów można modyfikować z precyzją do czterech nanometrów. Szczególnie ciekawym elementem jest spektograf służący do tworzenia dokładnych widm galaktyk. Działa na zasadzie rozbijania światła gwiezdnego na barwy składowe i wykonywania osobnego pomiaru dla każdej z nich. Pojedyncze naświetlenie może zawierać nawet sto trzydzieści galaktyk. W trybie Megamask system Deimos potrafi sfotografować widma tysiąca dwustu elementów jednocześnie.
Na szczególną uwagę zasługuje system N I R C, czyli kamera filmująca zakres podczerwieni. Jest tak czuła, że wykryłaby na powierzchni Księżyca zapaloną świeczkę. Okazała się szczególnie przydatna podczas badania protogalaktyk, a zwłaszcza procesu ich formowania. N I R C zdał także egzamin podczas badań galaktycznego centrum i rejonów będących wylęgarniami gwiazd. Ostatnim teleskopem omówionym dzisiaj będzie wielki teleskop lornetkowy. Teleskop znajduje się w Międzynarodowym Obserwatorium na górze Mount Graham w Arizonie na wysokości trzy tysiące dwieście dwadzieścia jeden metrów nad poziomem morza. Naprawdę trudno o inny obiekt, którego nazwa lepiej pasuje do wyglądu. Teleskop składa się z dwóch ogromnych zwierciadeł, każde o średnicy osiemset czterdzieści centymetrów, zamontowanych obok siebie. Odległość pomiędzy środkami zwierciadeł wynosi czternaście i cztery dziesiąte metra. Dzięki specjalnej technice wykonania oba zwierciadła są jednocześnie bardzo lekkie. Każde z nich waży w przybliżeniu tylko osiemnaście ton. Ciekawostką jest, że obserwowana tym teleskopem piłka futbolowa z odległości sześciuset kilometrów pozwala odczytać nazwę producenta piłki. Omówione dzisiaj teleskopy odpowiadają za większość najważniejszych odkryć astronomicznych ostatnich dwóch dekad. Jak widać, mają lustra mniej więcej tego samego rozmiaru, choć w różnych układach optycznych. Wraz z pojawieniem się pierwszych teleskopów nowej generacji, które będą charakteryzowały się zwierciadłem głównym o średnicy trzydziestu metrów, prawdopodobnie nadejdzie wielka rewolucja. Aktualnie trwają prace nad budową trzech takich obiektów. Przyjrzymy się im bliżej już w następnym odcinku, a tymczasem dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału do końca i zachęcam jeszcze raz do zostawienia lajka pod tym filmem oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych materiałów. A tymczasem dziękuję Ci i do usłyszenia w kolejnym filmie.